对啊，这一次，但是我是 H D R 有开，
Asus Zenfone dwa. Urządzenie będzie dostępne na rynku, na pierwszych rynkach właściwie, czyli zacznijmy od Tajwanu, e, po pierwsze kraje europejskie, no już w pierwszym tygodniu marca, w kilku wersjach.
但是我 是整个贴下去哦，防盗。
W tym momencie w moich rękach ta wersja najtańsza, czyli Zenfone dwa o nazwie kodowej Z E pięć pięć zero M L, a to oznacza, że mamy tutaj pięcio i pół calowy ekran o rozdzielczości H D, w przeciwieństwie do wersji z jedynką na końcu w nazwie.
哎，不错哎，
E, tutaj mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Oczywiście wyświetlacz jest wykonany w, e, technologii I P S. Jego maksymalna rozdzielczość to czterysta nitów i powiem wam szczerze, że tak, y, tutaj oczywiście, e, wzorowałem się z tym szczerze na Askę, jak żeby inaczej.
是哦，哎，我想知道，你 们的那个 产品是不是有一个对，谢谢。
Powiem wam szczerze, że, e, jeśli chodzi o, mm, tą jasność, w warunkach targowych sprawdza się bardzo dobrze, a oświetlenie tutaj jest, e, naprawdę wkurzające. E, mam nadzieję, że podobnie będzie, jeśli chodzi o widoczność w słońcu. Em, jeśli chodzi o jakość wykonania, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, naprawdę. E, mimo tego, że jest to plastik, jest on bardzo miły w dotyku. Tak jak widzicie, w tym momencie, e, w rękach trzymam wersję jasno-niebieską, którą jak siostra nazwała właśnie miętową, chociaż ja się nie do końca chyba z tym zgodzę, bo to jest taki bardzo jasny miętowy. O, może właśnie to jest pis-, o tak, to może być właśnie wersja pistacjowa, jak najbardziej. Natomiast obok nas jest na przykład wersja fioletowa. No, sami zdecydujcie, która wam się podoba bardziej. Ale z racji tego, że plecki są jak najbardziej zdejmowalne, będziemy mogli sami zdecydować, jaki kolor obudowy chcemy danego dnia nosić, pod warunkiem oczywiście, że sobie na każdy dzień tygodnia kupimy inną obudowę. To już zależy tylko i wyłącznie od nas. E, przegląd portów, złączy, krawędzi i tak dalej. Prawa krawędź jest pusta, oprócz tego, że ma tutaj, e, specjalną wnękę, którą, e, podważamy, podwadzamy, e, by podnieść obudowę. W środku pod obudową, e, powinna znajdować się, e, powinny znajdować się właściwie dwa, e, sloty, czyli slot kart micro S D oraz, e, slot kart SIM. W wersji z dual SIM-em będą to dwa, e, sloty kart SIM. Trzeba jednak pamiętać, że prawdopodobnie jak miało to miejsce w poprzednich Zenfonach, także i tutaj dostęp do baterii będzie ograniczony, nie będzie, nie będzie można, e, jej wymienić. Niemniej to są jedynie w tym momencie moje domysły, bo nie mogę zajrzeć do środka ze względu na zabezpieczenie znajdujące się na urządzeniu. Na dole mamy po, e, port micro U S B i obok niego mikrofon. Lewa krawędź jest pusta. No i na góry, na, na górze trzy i pół milimetrowy jack audio, włącznik oraz drugi mikrofon. E, tym, co może zaskoczyć posiadaczy aktualnej generacji, e, czyli poprzednich Zenfonów, e, jest brak na prawej krawędzi zarówno przycisków do regulacji głośności, które były umieszczone w górnej części tej krawędzi, jak i przycisku, e, włącznika tak zwanego, e, który był O, komuś właśnie Zenfone spadł, który był poniżej tych przycisków. W tym modelu zastosowano nieco inne rozmieszczenie. Zatem u góry na krawędzi mamy włącznik, natomiast przyciski do regulacji głośności są na tylnej obudowie, a to oznacza, że Asus mógł wzorować się na przykład na L G, który w modelu G trzy ma właśnie tutaj przyciski, tylko w tamtym produkcie dzielony jest ten przycisk jeszcze włącznikiem. Powyżej mamy obiektyw aparatu o rozdzielczości trzynastu megapikseli i diodę doświetlającą. Na dole natomiast głośnik. Z przodu głośnik do rozmów telefonicznych, obiektyw aparatu o rozdzielczości pięć megapikseli, no i dioda powiadamiająca. Jeśli chodzi o czujnik natężenia światła, to jest on tutaj obecny, na szczęście. Na szczęście dla mnie, bo ja akurat upodobałam sobie możliwość automatycznego ustawiania jasności ekranu, która oczywiście nie zawsze działa tak jak należy, ale to zależy też od testowanego produktu. Poniżej mamy trzy przyciski systemowe, wstecz, home i otwarte aplikacje. Wstecz nie ma przypisanej funkcji po dłuższym przytrzymaniu. Home uruchamia nam standardowo Google Now, natomiast otwarte aplikacje otwierają nam widok otwartych aplikacji z możliwością przypięcia ekranu, jak również z możliwością zamknięcia wszystkich działających w tle. Jest to model tańszy i znowu nam coś prze-, przeszkadzało z tyłu. Jest to model tańszy, jak wspomniałam, ma tutaj dwa giga pamięci operacyjnej RAM, co niestety zauważyłam na stoisku Asusa. Nie zdecydowano się na pokazanie najbardziej wypasionej wersji Zenfona dwa, czyli Z E pięć pięć jeden M L, ale w wersji z Full H D i z cztery giga pamięci operacyjnej. Nie wiem dlaczego, nie mam zielonego pojęcia. Jeśli chodzi o wynik w AnTuTu uzyskiwany przez ten telefon, sprawdźmy, jaki on tutaj jest. Chwilę musimy poczekać, aż test nam się tutaj uruchomi. Natomiast, natomiast ja Wam pokrótce powiem o parametrach technicznych tego produktu. I tak, urządzenie działa pod kontrolą sześćdziesięcioczterobitowego Intel Atom. No i teraz pytanie, którego właśnie? Z trzy pięć trzy zero albo Z trzy pięć sześć zero. Częstotliwość taktowania jeden przecinek trzy albo jeden przecinek osiem gigaherca. Oprócz tego mamy tutaj jeden albo dwa giga pamięci RAM, czyli to urządzenie, które w tym momencie trzymam w rękach, nie będzie najtańszym, bo będzie jeszcze tańsze, czyli z jeden giga RAMu. Oprócz tego możemy rozbudować pamięć wewnętrzną o e, kolejne sześćdziesiąt cztery gigabajty, a właściwie o sześćdziesiąt cztery gigabajty, bo urządzenie to nie będzie dostępne w wersji z pamięcią wewnętrzną sześćdziesiąt cztery giga. E, oprócz tego mamy tutaj oczywiście wsparcie dla L T E, z modułów łączności G P S, GLONASS, e, Bluetooth cztery zero, Wi-Fi. Z portów, no to tak już wspomniałam wcześniej, e, mogę tylko jedynie dodać, że port micro U S B obsługuje O T G, czyli będzie możliwość podłączenia na przykład, e, pendrive'a. Natomiast, e, Natomiast mamy tutaj jeszcze akumulator o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin. Oprócz tego można powiedzieć, że urządzenie waży sto siedemdziesiąt gramów, natomiast jego wymiary to sto pięćdziesiąt dwa i pół milimetra na siedemdziesiąt siedem i dwie dziesiąte na niestety dziesięć i dziewięć dziesiątych milimetra w najgrubszym miejscu. Może tak będzie to bardziej widać, chociaż może w ten sposób. E, urządzenie prezentuje się naprawdę nieźle, zwłaszcza ta wersja kolorystyczna, której tak naprawdę trudno, którą tak naprawdę trudno nazwać. E, natomiast tutaj Asus napisał, że jest to Aqua Blue, czyli jakby to ładnie na polski przetłumaczyć, morski? A to nie jest morski. No dobra, jeżeli macie jakiś pomysł na nazwę tej wersji kolorystycznej, to ja bardzo chętnie, e, poczytam wasze komentarze. E, w sieci pojawiły się również informacje na temat pięciocalowej wersji Zenfona dwa, ale nie udało mi się znaleźć na stoisku Asusa, e, właśnie takiej. E, niemniej w informacjach na tabletowo możecie znaleźć zdjęcia porównujące, e, wielkość Zenfona dwa pięciocalowego i pięć i pół cala. No i zauważcie tam, że nie ma sensu kupować wersji pięciocalowej, bo praktycznie, e, jeśli chodzi o wymiary, jest dokładnie taka sama. Dlaczego? Ano dlatego, że Asus, em, w wersji pięciocalowej, e, postanowił rozszerzyć te ramki pod i nad ekranem. E, nie wiadomo po co, ale dokładnie tak, jak to miało miejsce w Zenfonie pięć chociażby. Tutaj nam się jeszcze benchmark odpala, e, natomiast po prawej stronie mamy jeszcze wersję... O, e, włączyła się kamera. Mamy wersję jeszcze, e, białą, wersja kolorystyczna bardzo fajna swoją drogą. E, niech się benchmarkuje. Tutaj możemy zobaczyć, jakie zdjęcia robi, e, Zenfone dwa w dość słabym oświetleniu. Włączony jest zresztą tryb low light. Możemy przy okazji porównać, postawić sobie tutaj swój telefon i porównać jakość obu aparatów. No, jako że mamy do czynienia z Antutu, no to jeszcze troszeczkę to potrwa. E, no i wynik czterdzieści cztery tysiące trzysta dwadzieścia osiem, o który powiedzmy sobie jest po prostu średni. Ale nie ma się co spodziewać cudów, e, po Zenfonie dwa, który ma być naprawdę tanim telefonem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Zenfona dwa w wersji Z E pięć pięć zero M L, ja oczywiście standardowo jestem do waszej dyspozycji. No a tymczasem pozdrawiam was serdecznie ze stoiska Asusa w Barcelonie. Katarzyna Bura, tabletowo kropka p l.